Witam wszystkich przyjaciół na kanale Waylohr. Dziś pokażę, co zrobić, gdy Bluetooth nie działa na Windows jedenaście. Można wejść w ustawienia, znaleźć Bluetooth i sprawdzić, czy jest włączony. Jeśli jest włączony, wpisujemy rozwiązywanie problemów. Tutaj są różne opcje rozwiązywania problemów, w tym Bluetooth. Kliknij Uruchom, by naprawić problemy programowe z Twoim e, Bluetoothem. Jeśli to nie pomoże, trzeba wyłączyć i włączyć usługi. Tak. Usługi Windows, po angielsku Services. I tutaj znajdź Bluetooth. Oto Bluetooth Support Service i Audio Gateway. Kliknij prawym na właściwości i wybierz Automatic. Kliknij Zastosuj i tutaj kliknij właściwości, wybierz Automatic i zastosuj. To wszystko. Z Wami był Waylohr. Dajcie lajki, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia.